Witam Was bardzo serdecznie, Zbajchu z tej strony i zapraszam na trzeci odcinek gry poświęconej Undaunted Normandy. Wracamy do wioski nieopodal plaż Normandii, nieopodal Omaha Beach, gdzie Amerykanie próbują przebić się przez pozycję koło La Rey. Jednak Niemcy bardzo dobrze się bronią. Jak widzi, w poprzednim odcinku myśleliśmy, że Niemcy mają szansę wygrać. Na szczęście widzieliśmy ich rękę kart, więc wiemy, że nie wygrają w tej turze. Dlatego oni się zastanawiają, czy nie potrzebują, czy co potrzebują. Potrzebują wyrzucić tutaj tego Fog of War z karty, więc zagrają jednego zwiadowcę jako inicjatywę. Amerykanie będą się bali, jeśli chodzi o to, czy są w stanie zrobić cokolwiek. Muszą wygrać inicjatywę, więc zagrają też zwiadowcę, żeby, licząc na to, że ruszą się pierwsi, po prostu wejdą tutaj, żeby zablokować ewentualną próbę przejęcia kontroli. Odkrywamy 6 do 6. Inicjatywa zostaje po stronie niemieckiej, więc teraz Amerykanie się boją, czy Niemcy wygrają grę. My wiemy, że Niemcy nie wygrają gry. Niemcy zagrają zwiadowcę dla akcji Recon, więc pozwoli to nam wyrzucić tę kartę Fog of War z gry. I zagrają Platoon sierżanta dla akcji Bolster 3 i wezmą sobie dwóch strzelców z grupy B i jednego strzelca z grupy A. Dadzą to na discard. I Amerykanie odetchnęli z ulgą, chociaż dalej nie są w dobrej sytuacji. Mają prostą turę, zagrają squad lidera dla akcji Bolster 2 i wezmą dwóch strzelców, którzy zostali do talii, a może nawet tak, dwóch strzelców wezmą. I zagrają strzelca A, żeby się ruszył tutaj, bo to jest <laughs> bardzo ważne pole w tym momencie. On blokuje. Najpierw Niemcy muszą go zabić, żeby przejąć kontrolę nad tym polem. Tyle jeśli chodzi o kolejną turę, więc Amerykanie mają akurat 4 karty w talii. Niemcy mają trochę ich więcej. Zobaczymy. O, widzimy, mamy skauta, dwóch strzelców i lidera, więc wiadomo, kto pójdzie. Tak, wiadomo, kto pójdzie na inicjatywę. Będzie to ta karta.
Amerykanie mają też dobrą rękę. Czy oni chcą? Scout A jest tutaj. Czy oni chcą jakoś obejść? Czy oni mają strzelca tutaj, więc nie są aż tak zagrożeni natychmiastową porażką. Więc zagrają Fog of War jako ich inicjatywa. No i my wiemy, że Niemcy utrzymują inicjatywę 6-1. Więc Niemcy ruszą się w pierwszej kolejności. A w pierwszej kolejności strzelec B wykona atak na tego strzelca, czyli potrzebuje 4, 5, 6 potrzebuje do trafienia. W sumie mogę to zrobić tutaj. Jest dziewiątka, więc strzelcy są dobrzy niemieccy, czyli Rifleman A. Jak widzimy, Rifleman A jest na ręce, więc niestety przez to, że przegrali inicjatywę, Robert Denton zostaje zabity. Niemcy powtórzą ten atak, tym razem Rifleman B. Znowu potrzebujemy 4, 5, 6. I mamy szóstkę. Trafiliśmy kolejnego strzelca. Nie mamy już strzelca na ręce, więc patrzymy na discard. Jest James Allen, więc on też trafia na kupkę. I squad leader zrobi akcję Inspire, więc Rifleman A jeszcze raz zaatakuje. Jeszcze raz tych nieszczęsnych strzelców amerykańskich i też trafia. No, Niemcy mają bardzo dużą skuteczność. Sprawdźmy, czy jeszcze mamy coś. Tak, mamy Richarda Johnsona, który wylatuje z gry. I to jest tyle. Niemcy bardzo dobrze strzelają, więc będzie bardzo ciężko, żeby cokolwiek tutaj zrobić. Także nasz scout wykona atak 1, czyli jedną kostką zaatakuje. Jest sens jedną kostką zaatakować tutaj, to jest 5, 6, 7. Nie, on musi wejść tutaj, czyli on wejdzie na to pole.
I teraz lider zrobi akcję bolster, więc dobierzemy do naszej talii dwie karty A. Jednego strzelca, jednego zwiadowcę. Będziemy liczyć na to, że jakoś uda nam się odwrócić losy tej walki, chociaż tak naprawdę strzelcy są najważniejsi, żeby przeżyli. Jeżeli ten strzelec zginie, to Amerykanie automatycznie przegrywają grę, będą musieli się wycofać. Amerykanie dobrali 4 karty po przetasowaniu. Niemcy mają 5 kart w talii, więc zobaczmy, co Niemcy zrobią. To jest ciekawy wybór, ponieważ Niemcy mogą 3 razy strzelić, ale jako drudzy, więc liczą na to, że prawdopodobnie zabiją ten oddział A. Bardziej patrząc na to, jak dobrze strzelają dzisiaj. Ale będą ryzykowali, że jeżeli Amerykanie dostaną oddział B, on się pojawi na planszy, więc opóźni ich to trochę zwycięstwo. Więc oni zagrają tego strzelca B jako inicjatywę. No i widzimy, Amerykanie zagrają tego skauta jako inicjatywę, ponieważ potrzebują być pierwsi. I tak też się dzieje. 6 do 5. Amerykanie zabierają inicjatywę Niemcom. I zobaczymy, czy będą w stanie cokolwiek zrobić. Na pewno pierwszą akcją, jaką zrobią, jest akcja Command od sierżanta, który pozwoli dociągnąć im dwie dodatkowe karty. No i mamy strzelców. Na pewno Rifleman B się ruszy, co spowoduje, że wejdzie z powrotem na planszę. I tego się Niemcy obawiali. <coughs> Przepraszam. No i Rifleman B też się ruszy znowu, ale ruszy się tutaj. Trzeba zbierać punkty. Rifleman A zaś zaatakuje, powiedzmy, Riflemana A, więc potrzebujemy 4, 5, 6, 7 lub więcej. Jest 10, czyli jest trafiony. Jak pamiętamy, strzelaliśmy w A i A jest na ręce, więc ustrzeliliśmy Huberta Kramera.
Chyba pierwsza ofiara po stronie niemieckiej. I tyle, jeśli chodzi o turę amerykańską. Niemcy teraz z dwoma kartami, więc tylko Rifleman A, ponieważ drugą jest Fog of War. Będą strzelać do tych strzelców, więc oni na szóstkach trafiają, ponieważ tutaj jest tylko jeden jako osłona. I piątka, więc w końcu Niemcy nie trafili. Czyżby odwracało się szczęście amerykańskie? Amerykanie mają spokojnie wystarczającą ilość kart. Niemcy mają tylko jedną kartę, więc trzeba przetasować ich talię. No i trochę lepiej sytuacja wygląda dla Amerykanów. Jeszcze nie powiedziałem, bo nigdy w sumie tej akcji nie biorę. Jest jeszcze akcja Hunker Down, która jak zagrywamy kartę, możemy zamiast wykonywać akcję, po prostu odłożyć ją z powrotem do rezerwy, jakbyśmy nie chcieli, nie potrzebowali ich w danej karty w danym momencie, czy tam wiemy, że w najbliższej przyszłości się nie przyda, możemy ją oddać do rezerwy. Nie wiem po co. Może w późniejszych scenariuszach jest na to jakieś taktyczne zastosowanie. Tymczasem mamy 4 karty i mamy dużo rzeczy. Więc zagramy tego skauta jako inicjatywę. Niemcy wolą strzelać, więc oddadzą inicjatywę w tej turze. Oni wiedzą, że ciężko będzie wygrać. Z 6 do 1, więc Amerykanie ruszą się jako pierwsi. I Amerykanie użyją akcji Control, więc mamy strzelców B. Obrócimy ten znacznik, te pole jest pod kontrolą. W tym momencie mamy jeden punkt, jako Amerykanie. Teraz strzelcy A zaatakują i zaatakują strzelców A niemieckich. Skoro już jednego zabiliśmy od nich, fajnie było drugiego. Jedynka oczywiście nic się nie stało, ale tutaj lider składu, lider grupy nakaże jeszcze jeden atak. Więc powtórzymy i mamy dwójkę, więc trochę lepiej, ale dalej po amerykańsku. Dzisiaj to nie jest dzień Amerykanów, zdecydowanie. Zobaczymy, jak odpowiedzą Niemcy. A Niemcy odpowiedzą Najpierw ruchem scoutów zrobimy... Lepiej, zrobimy conceal, bo wiemy, że prowadzimy. Mamy wrażenie, że wygrywamy z Amerykanami, więc damy im Fog of War do talii. Będziemy próbować w ten sposób zagrać. Nasi drudzy skauci strzelą do riflemanów, czyli do tych strzelców, więc trafiają na piątkach, ponieważ są na tym samym polu i trafili. Więc Rifleman A, jakiś Rifleman A jest. Paul Miller. Widzimy z discarda, wylatuje z gry. I lider zrobi akcję Inspire, więc ci skauci wracają na rękę i strzelą jeszcze raz. Jeszcze raz zaatakują tych Riflemanów A, spróbują się ich pozbyć. 4, czyli zabrakło. Zabrakło jednego. Więc tyle w tej turze. Zobaczymy, jak Amerykanie odpowiedzą na to. Czy Amerykanie odpowiedzą na to? No i właśnie, mamy dwa Fog of War, skauta, czyli będziemy musieli poddać inicjatywę prawdopodobnie. No, patrząc na karty Niemców, na pewno. A bez są squad leader nam nie przyda się. Chociaż w sumie Inspire no to samo wychodzi, więc zagramy squad leadera, żeby przejąć na pewno inicjatywę. I mamy 1 do 7. Niemcy przejmują inicjatywę. Najpierw sierżant skorzysta z akcji Command 2, żeby dobrać jeszcze dwie karty. Są tu dwóch riflemanów A, więc będzie ciężko Amerykanom. Najpierw Rifleman B strzeli do Riflemana A, więc to jest 4, 5, 6. Na szóstkach jest 1, więc nie trafił. To samo zrobi ten pan, Rifleman A na szóstkach. 4, nie trafił. Jeszcze raz. 5, nie trafił, więc ostatni strzał. 8, trafił. W końcu. Do 3 razy sztuka. W sumie do 4 razy sztuka. Czyli czy my mamy jakiegoś Riflemana A? Na szczęście na ręce nie.
I mamy tutaj w discardzie Harolda Hendersona. Także no niezbyt efektywna tura Niemców, ale jednak jeden zabity. Więc Amerykanie muszą kombinować. I to muszą bardzo kombinować. Strzelcy z grupy B ruszą się jedno pole tutaj. Zaś skauci zaatakują tych skautów B. Czyli na szóstkach trafiają. Jest piątka, więc nie trafili. Także to nie jest dobry moment znowu dla Amerykanów. Raz, dwa. Ostatnie cztery karty Niemców. Amerykanie mają dwie. Więc Niemcy mogą teraz pójść po prostu na wojnę, zacząć strzelać do wszystkich strzelców, jakich Amerykanie mają, i spróbować w ten sposób przebić opór, bo teraz jesteśmy trochę, trochę na musiku. Widzimy strzelec, strzelec, scout, strzelec, wszystko z grupy B. Niemcy mają pewien pomysł. Czy mają ten pomysł? Nie, będą strzelać, więc zagrają strzelca na inicjatywę. Spróbują rozstrzelać Amerykanów, którzy mają wybór, albo zupełnie wiedzą, że poddają inicjatywę i nic nie robią, albo też za dużo nie robią, więc zrobią squad lidera, odzyskają inicjatywę 7 do 5. Problem jest taki, że dwa karty Fog of War zupełnie są niepotrzebne. Squad leader nie zrobi Inspire, zrobi akcję Bolster B, więc dwóch scoutów wróci nam do talii. No, a Niemcy, tak jak powiedzieliśmy, będą strzelać. Najpierw skauci strzelą do riflemanów, czyli na piątce trafiają. I akurat piątka jest, więc trafili. I to jest Rifleman A.
Nie ma ich tutaj. Nie ma ich tutaj, więc wiemy, że ta jednostka już nie wróci. Bardzo dobra wiadomość dla Niemców. Więc teraz Rifleman B wejdzie tutaj i będzie strzelał do tych skautów. Tutaj już na szóstkach trafia. A mamy już dwie jednostki w tym centrum. Rzucili jeden, więc nie udało się. Ale Amerykanie nie są w najlepszej sytuacji w tym momencie. Wygląda wszystko na to, że Niemcy tę rozgrywkę, ten scenariusz wygrają. Amerykanie zupełnie nie potrafią się przebić. Nie trafiają w Niemców w tym kluczowym momencie. Nie jestem przekonany, czy... Myślałem, żeby pójść naokoło, ale tutaj są dalej tylko 4 punkty. Jeszcze potrzebujemy te pola tutaj, co będzie bardzo ciężkie do zdobycia, tym bardziej teraz, kiedy mamy tylko jednych riflemanów. No ale zobaczymy, czy cokolwiek się zmieni. Na dzisiaj to wszystko. Ja byłem Zbajchu, to było Undaunted Normandy. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.